Księga Izajasza, rozdział 8. I rzekł Pan do mnie: weź sobie wielką tablicę i napisz na niej zwykłym pismem. Meher Shalach Hasz Bas. Pośpiesza łup, szybko nadchodzi zdobycz. I powołał dla mnie na wiarygodnych świadków kapłana Uriasza i Zachariasza, syna Jeberechiasza. Potem zbliżyłem się do prorokini i ta poczęła i urodziła syna. I rzekł Pan do mnie: nazwij go Maher Shalach Hasz Bas, gdyż zanim chłopiec nauczył się wołać mój ojcze i moja matko, poniosą bogactwa Damaszku i łup z Samarii przed królem asyryjskim. Potem tak jeszcze rzekł Pan do mnie: ponieważ ten lud wzgardził cicho płonącymi wodami Syloe i drży przed Resynem i synem Remeliasza, przeto Pan sprowadzi na nich wody rzeki, potężne i wielkie, króla asyryjskiego i całą jego potęgę. I wystąpi ze wszystkich swoich koryt i wyleje ze wszystkich swoich brzegów. I wedrze się do Judy, zaleje i wzbierze. Będzie sięgać aż do szyi, a rozparte jego skrzydła pokryją na całą szerokość twój kraj, o Immanuelu. Srożcie się, ludy, i drżyjcie. Przysłuchujcie się uważnie wszyscy dalecy mieszkańcy ziemi. Przepaszcie się i drżyjcie, przepaszcie się i drżyjcie. Obmyślcie plan, lecz będzie on udaremniony. Postanówcie coś, a to się nie stanie, gdyż z nami Bóg. Tak bowiem rzekł Pan do mnie, gdy mnie uchwycił za rękę i przestrzegł mnie, abym nie chodził drogą tego ludu, mówiąc: nie nazywajcie sprzymierzeńcem wszystkiego, co ten lud nazywa sprzysiężeniem. Nie bójcie się tego, czego on się boi, ani się nie trwóżcie. Tylko Pana zastępów miejcie za świętego. Niech On będzie waszą bojaźnią i On waszym lękiem. I będzie wam świętością i kamieniem obrazy i skałą potknięcia dla obydwu domów Izraela, sidłem i siecią dla mieszkańców Jeruzalemu. I wielu potknie się o nie i upadną, i potłuką się, i będą usidleni i schwytani. Bo zabezpieczę świadectwo, zapieczętuję naukę w moich uczniach i będę wyczekiwał Pana, który zakrywa swoje oblicze przed domem Jakuba i w nim będę pokładał nadzieję. Oto ja i dzieci, które mi dał Pan, jesteśmy znakami i przepowiedniami w Izraelu, od Pana zastępów, który mieszka na górze Syjon. A gdy wam będę mówić, radźcie się wywoływaczy duchów i czarowników, którzy szepcą i mruczą, to powiedzcie, czy lud nie ma się radzić swojego Boga, czy ma się radzić umarłych i w sprawie żywych? A co dotyczy zakonu i objawienia, jeżeli tak nie powiedzą, to nie zabłyśnie dla nich jutrzenka i będzie wędrował po niej utrapiony i zgłodniały. A gdy będzie zgłodniały, będzie się złościł i przeklinał swojego króla i swojego Boga i spoglądał w górę. A gdy spojrzy na ziemię, oto trwoga i pomroka, straszna ciemność i nieprzenikniony mrok. Lecz nie będzie zaćmione to, co znosi ucisk. Jak w przeszłości sprowadził Pan hańbę na ziemię Zebulona i na ziemię Neftalego, tak w przyszłości okryje chwałą drogę morską, Zajordanie i okrąg pogan.